Nikola, napnij mocniej. Ej, bo tam koszyk się zgniecie, już. Koszyk się koło kominka zgniecie.
Jaki koszyk koło kominka?
Nie wiem, z ciuchami jakimiś tam.
Nic się nie gniecie. Koszyk masz losy.
O, odkurzacz już nie wieje.
Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym filmiku. Właśnie robimy przemeblowanie, żeby postawić choinkę. No i nie mamy co z palmą zrobić, co?
Tyle było? Tyle było miejsca, czy więcej?
Tyle. Tyle, przestań, tam ostatni rok to się wciśnie tam, ubierze. <laughs> Nie, ja nie mam w ogóle weny.
A głośnik chyba tam stał.
Chyba.
Czy nie przeszkadzał tam?
Chyba przeszkadzał. Nie pamiętam. Nie pamiętam.
Stój w miejscu. Ja ją zabieram chyba na budowę.
Na budowie, ale tam się teraz zakurzy misiek. Jak już nie będzie brudno i podłogi będą położone, to wtedy rzeczywiście możesz ją zabrać.
Garażu to postawię.
I tą swoją mandaryneczkę cudowną. Oj, coś czuję, że zaraz będą wiąchy szły. Jak jest zawalone wejście do, na strych. Nie? Zaraz będziesz gadał. A więc y, te dwa pudełka też idą na strych. Zaraz je wynoszę i będzie do sypialni na razie.
A gdzie mandarynkę wzięłaś?
A potem sobie możesz ją wynieść.
Ona zdechnie, dawaj ją tu.
Na strychu pieprznik. Sobcio wyjął jedną część choinki. Ale mówi, że tam jakiś ul się zrobił mu na strychu. Albo mnie straszy, bo on też tak lubi trochę postraszyć.
Co?
Straszysz, czy naprawdę jest ul?
Naprawdę jest kurwa, nie wiem co to. Albo szerszenie, albo kurwa osy. Mi to jakieś wygląda na szerszenie. Ale nie wiem, czy one zimą wracają do tego, czy nie.
Nie wiem. Może trzeba wezwać jakąś ekipę do tego, a nie ty będziesz to robił.
Uciekaj stamtąd.
Chcesz tam wejść?
Ja nie. <laughs>
O, jakie duże. Mi to na szerszenie wygląda.
Misiek, ty jesteś uczulony.
Kto ci tak powiedział?
Ja tak mówię.
No ale one śpią, albo tam ich nie ma w ogóle.
W ulu siedzą zimą, w ulu siedzą. Pewnie. I tam se drzemają.
A jakby ten biały, biały ten pojemnik włożyć, zwalić to i zamknąć szybko. <laughs>
Ale to nie tak. Musisz być ubrany w jakoś. Sebastian, pozabudowywane rękawy i rękawiczki i wszystko. Chodź tu. Trzeba poczytać, czy one tam siedzą. Chodź, poczytamy i tu wrócisz.
Tu wszystko już czy nie?
No chyba choinkę.
A może ty tu wrócisz?
<laughs> A gdzie jest ten do choinki stojak?
Tu jest.
Jest tu stojak?
Chyba w tym nie ma, nie? Gniazda.
Ja tu nie widzę stojaka. Widzisz?
Tu jest.
Okej. No mam nadzieję, że nie ma, bo się boję teraz. Zamknąłeś dobrze drzwi? No i teraz zobaczcie nasze sławne schody z góry. <laughs> Jakie są? Jak tu się spierdzielić z tych schodów, to można...
Zjeżdża się na poręcze, a nie schodzi.
To, to pokaż, jak zjeżdżasz na choince. Z choinką znaczy się. No. O.
No nie kładź na dywanie.
No nie, no nie.
Dobra, ja muszę sprawdzić, co z tymi szerszeniami.
Zobaczcie, mieliśmy tak ośnieżoną choinkę i już praktycznie nic na niej nie zostało. A co jest najgorsze, że teraz się boimy, że ta samica yy, tych szerszeni tu może siedzieć. Ta królowa tak zwana. Bo wyczytaliśmy, że wszystkie szerszenie i wszystkie osy, jeśli są, yy, jest jakieś gniazdo, to one na zimę giną po prostu.
Ty, a była ta.
Zostaje tylko mamuśka.
Te pręty tu były w tym workach.
Ja nie widziałam prętów. Tu są. Pręty są tutaj. No więc rozkładamy, ale ta choinka jest rozkładana już, liczę na to ostatni rok. Nie wiem mi się, to chyba nie to, to chyba tamto jest, nie? Czy to?
Nie, to grubo.
No tak, masz rację, dobrze gadasz. Tamto, tamto. Weź, dawaj, potrząchamy trochę tym.
Potrząchamy.
Boję się.
Będziesz chce rozkładać.
Tak, bo... Se. Se będę. No tak to mówisz, jakby to była moja choinka, moja sprawa i wszystko. Se będę.
Nie wiem, zdjąć.
Oj, Sobciu, oj, Sobciu, grabisz sobie ostatnio bardzo.
<laughs> <laughs> It's a prank, bro.
Jezus Maria.
It's a prank.
Ty jesteś nienormalny. Tata żarty se ze mnie tu robi.
Ale piękna.
No, nawet nie widzisz, jaka krzywa. Co ona taka krzywa? Zobacz, cała na bok idzie. A to chyba przekręcenie to mi się nic nie da, bo to jak będziesz przekręcał, to za każdym <laughs> razem będzie krzywa gdzieś. No co ty? Ona może musisz tam wkręcić na dole, to wtedy nie będzie w bok leciała, czy nie? Mówisz, twoja robota się już skończyła? <laughs> Nie wygląda to dobrze. No i trochę ją rozłożyłam. O wiele lepiej się prezentuje. Ale to nie jest to. Powiem Wam, że to nie jest ta choinka, którą kupiliśmy. Naprawdę, jak ona była oblepiona tym śniegiem, to wyglądała na taką obszerniejszą, gęstszą. Teraz to wygląda po prostu...
A ja mówię kupić świeżą.
Nic mi się nie chce powiedzieć. Nie, Misiek, już ostatni rok będziemy mieli dom. Do nowego domu kupimy nową choinkę.
Ale świeżą.
Nie będziemy pieniędzy wydawać.
Prawdziwą.
To możemy tylko taką, że ty pójdziesz i wytniesz do lasu.
Prawdziwą.
No.
Z mojej działki.
<laughs> Tu mamy tą grubą, ale ona by się tu nie zmieściła, ta na tym, nie?
<laughs>
Ona jest taka szeroka na cały salon.
Tamtą z działki.
E, ale co chciałam powiedzieć? Jeszcze Sobcio jutro ją y, tu wyreguluje na dole, bo widzicie, leci trochę w bok. I jutro zamontuję lampeczki, a w sobotę będziemy już z dziewczynami ubierać. Wiecie, przygotowana tak choinka, to od razu chce się ją ubierać. A jednak jednego dnia ściągnąć choinkę, ułożyć ją, założyć lampeczki, to już zajmuje dużo czasu, bo my się z nią bujamy już z godzinę. No to wiecie, no to tak to zawsze będzie przyjemniej, bo sobota to będzie tylko taka oddekorowania. Więc biorę się za odkurzanie, bo mimo tego, że jak kot napłakał na tej choince śniegu, to na podłodze jest go pełno.
Kuźwa mać! Kundzia wstawiła pranie dziś wieczorem. Dosłownie na szybko. Miało się uprać w trzydzieści minut. Szybkie pranie ciemne. I chyba kurde zapomniałam, że już wcześniej włożyłam dwie kapsułki. I teraz dołożyłam kolejne dwie kapsułki. I zobaczcie, ja mam całe pranie w pianie. Wszystko. Po prostu drugi raz już je piorę i ta piana nie znika. Kipi po prostu z tej pralki ta piana. Masakra. No kurde, tak to jest. Jak chcecie coś zrobić szybko, to wychodzi jak wychodzi. Zobaczcie, cała pralka piana. Więc wyjęłam to pranie yy, i mniej go włożę po prostu na dwa razy i tyle. I, i może to w końcu się tu odwiruje. No i choinka w tle, a Kundzia będzie otwierała kalendarz adwentowy. Dzisiaj otwieramy trójeczkę, trójeczkę. Otwieramy trójeczkę. Ups. Mamy. Proszę bardzo. Sferka numer trzy. I dziś otworzymy dwa okienka, ponieważ ja nie y, nagrywam filmików, wiecie, nie wrzucam na YouTube'a codziennie, tak jak to robią y, vlogmasiary, tylko co kilka dni, dlatego będę otwierała co odcinek po dwa okienka. Dziś otwieramy trójeczkę i w trójeczce mamy balsam. Balsam. Już czuję, że pięknie pachnie. Powiem Wam, że to wszystko jest ta seria, którą ja używam, a więc fajnie. I włożymy sobie pudełeczko. Bo tak jak mówiłam, ja chcę zachować kształt tego. O, a czwóreczka to jest taka spora. Oho. I otwieramy czwóreczkę. Zobaczymy, co jest w czwóreczce. I w czwóreczce mamy chusteczki do samochodu. Na pewno się przydadzą. Ja to lubię takie y, pierdoły do auta też. Liczę na to, że będzie tu zapach samochodowy. Mógłby być, mógłby być, fajnie by było. A więc dziś otworzyliśmy te okienka. Tu sobie wkładamy. Hop, żeby on tu wyglądu nie stracił. Coś mi tu nie chce wejść. Co tu jest? Co tu jest? Ja Wam powiem, że to czasem jest go ciężko wsadzić. Coś tam jest. Co? <laughs> Masakra, co tam jest? Że ja wsadzić nie mogę. O.
Coś mi tu koliduje z tymi okienkami. W tej dwójce coś mi tu koliduje. Hop.
Za długie to jest pudełko, co ty gadasz.
A
Nie w tą stronę pchaj.
nie, bo to było pewnie pod spodem. O, w ten sposób. Oczywiście, że tak było, ale blondynka się wzięła za wkładanie. A więc dzisiejsze e, rzeczy z kalendarza to balsam i chusteczki samochodowe. No i u Kundzi już teraz klimacik. Obowiązkowo zawsze jak wracam do domu, to sobie świecę zapalam. Jeszcze muszę te choineczki sobie zapalić. Herbatka zielona. Tak po całym dniu lubię wypić sobie zieloną herbatkę dla lepszego trawienia. Muzyczka, jazz, y, często sobie różne takie śnieżne domki puszczamy. No i dzisiaj oczywiście wskoczyłam w świąteczną piżamkę, jak się wykąpałam tylko i już relaksik. A jeszcze Wam pokażę, co sobie zamówiłam na Allegro. Zamówiłam sobie takie pudełko materiałowe na zdjęcia. Jakoś mi się tak zamarzyło. Wiecie, teraz to rzadko się trzyma zdjęcia takie typowe papierowe, ale zdarzają się, chociażby u dzieci w szkole, czy tam gdzieś, wiecie jak to jest. Ale Kundzi na stare <laughs> lata zachciało się mieć zdjęcia rodzinne, takie z dawnych lat moich rodziców, z dawnych lat, jak ja byłam malutka. I ja u siebie tu w domu nie miałam w ogóle takich zdjęć. Pojechałam do mamy. No i oczywiście ze zgodą mamy powybierałam sobie niektóre zdjęcia taty, mamy, ich razem, e, siebie, jak byłam mała, później starsza. I właśnie kupiłam po to to pudełko, żeby te stare fotografie trzymać. Jeszcze włożę tu zdjęcia Patrycji z czasów szkolnych, Nikolki z czasów szkolnych, z przedszkola, wiecie jak to jest. To, co mam wersje papierowe, to sobie tu powkładam, wszystko będzie w jednym miejscu. E, o Jezu, jak ona się otwiera. Wam pokażę. Otwiera się, o właśnie, tak. O, teraz Wam pokażę.
Na pierwszym zdjęciu akurat jestem ja. Proszę bardzo. Źle widać. Kundzia do komunii <laughs> szła. Nie no, ostrość y, straszna y, i kiepsko widać, ale tak się prezentowałam w drugiej klasie szkoły podstawowej. Oczywiście obowiązkowo, jak w każdym polskim domu, regał, regały, kryształy e, wszędzie były. E, a więc tak. E, tak jak powiedziałam, mam już potrzebę mieć takie stare zdjęcia, a więc mam tu trochę zdjęć od mamy. Zamykam to pudełko i uważam, że przepiękne to pudełko, bardzo ładnie się prezentuje. Ono jest na taki magnes. No i mówię, taki beżowy materiał wybrałam z napisem Piękne chwile. A więc bardzo mi się podoba. W nowym domu będzie się również pięknie prezentował, ale to nawet nie chodzi o ten nowy dom. Miałam potrzebę mieć zdjęcia, żeby kiedyś wnukom, prawnukom, jeśli dożyję, pokazać, jak wyglądali ich pradziadkowie albo prapradziadkowie. Wiecie, jak to jest. Zobaczcie, Sobcio włączył ćwiczenia na wzrok. Pisze, że te ćwiczenia przywrócą ci dobry wzrok, tak?
Tak. Mrugaj szybko oczami.
No i teraz kolejne.
Gwiazda.
Trzeba za tą kulką chyba latać. O, nudne to. <laughs>
Stanęła, ja oczami poleciałem dalej. <laughs> Miśka, tak jak ćwiczenia na siłowni.
No też są nudne.
Też są nudne.
<laughs> A więc mam nadzieję, kochani, że ten filmik Wam się podobał. Taki krótki filmik z naszego wieczoru wyciągania tej choinki. Zapraszam Was serdecznie do oglądania moich kolejnych odcinków, takich świątecznych. Na pewno kolejny odcinek to już będzie z ubierania choinki, ze spędzania czasu razem z dziewczynami, bo przyjeżdża Patka na weekend, a więc będzie na pewno fajnie i wesoło. A więc pa, pa!